Przerwała wtedy filmik.
A ja tu jest nie, to nie? O, odmarzłem jeszcze. Dobra. Widzieliście już, jak stąd zjeżdżałem? Czy nie widzieliście?
Tak. Widzieli, widzieli.
O, ale ślisko. O nie! O, śnieg! Śnieg pod bluzką. Okej, teraz idź tam. Idź tam na drugą stronę. Będziesz pokazywać, jak zjeżdżam z góry. Jak wyjeżdżam z niej właściwie. Tam. Ale w niej ciemno jest.
Ale tam jest oblodzone.
Tam ciemno jest i fajnie. Dobra, uwaga teraz. Odsuń się. O! O! A! Woda, woda, woda tam była chyba.
Ta woda to była.
Tak jest. Muszę to zobaczyć.
Później ci wszystko wyślę na WhatsAppa.
Okej.
Moje chipsy.
Uwaga! Uwaga! O! A! Nie było wody! A!